Wytłumaczę Wam to w minutę, posłuchajcie. Jeżeli mamy od minus nieskończoności do 4, to mamy w lewo od 4 i tutaj kółeczko otwarte. Tutaj mamy od 2 do 6, czyli 2 ma kółeczko zamalowane, bo jest nawias kwadratowy, i do 6. Szóstka, kółeczko otwarte, bo jest nawias okrągły. Teraz A' to jest wszystko to, co nie należy do A. Nasze A było od minus nieskończoności do 4 i czwórka nie należała, było kółeczko otwarte. To teraz będzie od 4 do plus nieskończoności, ale 4 będzie należeć, czyli będzie nawias kwadratowy. B było od 2 do 6, no to my teraz będziemy mieć od minus nieskończoności do 2, ale dwójka należała, teraz nie będzie należeć. Suma, szóstka nie należała, więc teraz będzie należeć do plus nieskończoności. Teraz mamy A suma B, czyli należy do A lub należy do B, czyli suma tych dwóch przedziałów, czyli mamy od minus nieskończoności do 6 okrągłe, bo kółeczko otwarte, nawias okrągły. A iloczyn B, tu jest nasze B, to jest część wspólna, tak? A iloczyn B, część wspólna, czyli mamy od 2, które należy, do 4, które nie należy. Teraz A różnica B należy do A, ale nie należy do B, czyli B zasłaniamy palcem i wycinamy B, czyli dwójkę też wycinamy, czyli teraz dwójka nie będzie należeć. Czyli mamy od minus nieskończoności do 2, 2 nawias okrągły, bo wcześniej dwójka należała. Teraz my ją wytniemy, więc nie będzie należeć. B różnica A, zasłaniamy palcem A i z B wycinamy nasze A. Czwórka nie należała, no to ona nie została wycięta, więc teraz należeć będzie. Czyli będzie od 4 do 6. Podpowiadajcie, co następne nagrać, a pamiętajcie, że jeszcze więcej przykładów, wszystkie tematy wytłumaczone krok po kroku od zera. Ze szkoły podstawowej, ze szkoły średniej, kurs do egzaminu ósmoklasisty, kurs do matury podstawowej i rozszerzonej znajdziecie tutaj.